Cześć, z tej strony Miły. Dzisiaj pokażę wam serwer, na którym obecnie gram, jak oczywiście nie nagrywam Tekkita. Jestem na tym serwerze moderatorem aktualnie. Oj, pokrótce wam przedstawię. Tak, na dzień dobry na spawnie. Y, po prostu zalecane jest zagranie na teksturpaku JohnSeren. JohnSeren jest do ściągnięcia. Ja wam podrzucę linka. Do ściągnięcia, ewentualnie po prostu jak pierwszy raz wchodzicie na serwer, to pyta się od razu, czy wam to, czy wam ma pobrać. No dobrze. To lecimy na spawn. Mam game moda, łatwiej nagrywać. Tak. I teraz mamy tak. Regulamin. Najpierw może przelecimy się do regulaminu. Tak. Regulamin no to to po prostu podstawowa rzecz, którą musicie na dzień dobry przeczytać. A jak przeczytacie i się zaczniecie stosować do tego, nie będzie żadnych problemów z, z administracją. Nie będzie żadnych banów, kicków i tak dalej. Dobrze. O, tu pokrótce administracja. Oj, F jeden. Tak, tu macie praktycznie całą administrację. O, patrzą się na mnie. Dobrze. Ogólnie spawn jest właśnie robiony pod... No, mówcie. Spawn jest robiony pod tekstury JohnSeren. Aczkolwiek ja wolę... O, tam jeszcze... No, gdzieś chłopaków od dziewczyn. Ja wolę jednak po prostu Faithfula. Co tu mamy? Koloseum Barena. O. To jest takie wielka budowla. Macie, zobaczcie na minimapce. Po prostu koloseum zrobione, gdzie się spawnują moby, gdzie można nabić sobie expa ładnego i tak dalej, i tak dalej. Tak. Teraz polecimy do innego warpu. Na chwilę aktualną nie wiem, czy jest w ogóle jeszcze już czynne to koloseum, aczkolwiek na dniach powinno być. Co tu mamy? Nether. No, Nether jest włączone aktualnie. Już gaz. Bo po co?
No, widzicie, zameczek. Gasy sobie latają, jakieś bugi są. Tam ktoś sobie działa. O, śmigniemy z powrotem. A nie można. Czekajcie, zrobię sobie jeden fajny myk. O, nawet mam ustawione. To dobrze. Po prostu jest taka fajna komenda, przez któ-, dzięki której yy, ustawiam sobie na to daną komendę, na przykład yy, G M jeden i uderzając tym widzicie, że dało mi kreatywa. <clears throat> Dobrze. Co tu mamy dalej? Kopalnia. To jest kopalnia. Szczerze powiedziawszy, jeszcze tam nie byłem. Na dole. Może raz, ale nie zwracam uwagi. Tu są dwa pamperki. No. No dobra, to wszystko. Tu widzę, że się piecyki. O, takie tabliczki y, rozstawione po prostu dają y, niektórym rangom możliwość y, kreatywa bez wpisania komendy. Po prostu klika się prawym na tabliczkę dowolnym i widzicie, że daje mi kreatywa. No, no to się przelecimy dalej. Co dalej tu mamy? Hmm, kopalnia byliśmy. Las. Tak, las ogólnie... O. Las ogólnie jest duży. Drzewa wystarczy dla wszystkich. Jak nie wystarczy, wystarczy. Jak nie wystarczy, fuj, powtarzam się. Jak nie wystarczy, to po prostu zawołać aktualnie leśnika albo kogoś z administracji, to wyrośnie drzewa. Kurczę, nie, nie ma powrotów z, z warpów. Z warpów, fuj, z teleportów. Aktualnie nie wiem, czy to będzie naprawione, czy nie. Dobrze, co tu dalej mamy? Tam był las, tak. Tu mamy piaskownicę. A, swoją drogą jeszcze te obrazy, co tu widzicie, na teksturkach JohnSeren są po prostu odpowiednio dobrane do... odpowiednio dobrane do scenerii. Flagi, to są... W tamtych tych są zresztą.
Ustawienia graficzne, tekstur pack JohnSeren. Gotowe. Osobiście mi się ten tekstur pack nie podoba, ale widzicie, o co chodzi. To jest o kilof, las to jest las, piaskownica, piaskownica, oj, piaskownica trzeba, piaskownicę trzeba yy, uzupełnić, ale aktualnie nie będę uzupełniał, bo, bo, bo po prostu wywali serwer, a nie chcę tego. O, oczywiście yy, z regulamin piaskownicy, tabliczka. Lecimy dalej. Tak, ja sobie tylko zmienię teksturki, bo naprawdę nie, no nie lubię na tych grać, za, za ciemne i za średniowieczne dla mnie. Ja wolę bardziej, znaczy bardziej, o, o, ogólnie to wolę oryginalne tekstury, aczkolwiek y, lepszej rozdzielczości. Tak, i tu teraz zaczyna się zabawa. P O P, P V P, P V P. Tak, to jest P V P. Tutaj jak widzicie czerwoną linię. To jest po prostu strefa wyłączona z walk. A reszta to jest po prostu hulaj dusza, piekła nie ma. Tak, tu jest ogromny zamek, który budował Seren, admin serwera. Oczywiście z naszą pomocą, bo co by to on zrobił bez nas, nie? <laughs> Nie, no joke. Tak. No, jak widzicie, jest to ogromne. A to jest jeszcze pół biedy, bo jeszcze jest pod ziemią. Nie wiem, czy uda mi się. Chyba tak, zaraz lecimy tam. No. Jak widzicie, tunele są jakieś schody. Lecimy na wyższe piętro, bo tam trochę... Oj, troszkę przyklatkowało. O! Widzicie, jakie to... Te kolumny były wszystkie praktycznie ręczne, bud- ręcznie budowane. To nie było nic kopiowane. Do tego miecza. No dobra. No to lecimy, lecimy dalej. Jeszcze jest kilka rzeczy do pokazania.
A, jak widzicie, trochę spamu na ten, na czacie. No, ogólnie po prostu ogarniamy to sobie. Tu mamy Mob Arena. Tak, Mob Arena to jest po prostu miejsce, gdzie można sobie powalczyć. Jak widzicie, są spawnery, jest ciemno. Poekspić można. O, pajączki się zespawniły już. No, każdy rodzaj, każdy rodzaj potworków jest. Nic tu więcej w sumie nawet nie ma do pokazania. Mm. To lecimy dalej, jeszcze nie wiem. Jeszcze chyba jeden teleport. P V P, tak. Spliff. O, spliff. Spliff wygląda tak. Aktualnie widzę, że tu sobie y, porobili te. Ta. Porobili y, jakieś ścieżki, bo ponieważ zbierają śnieg. I tak właśnie, tak wygląda spliff. Tutaj są łopatki. Po kliknięciu wypada łopatka. Tutaj widzicie tabliczki, czytanie regulaminu, tu macie regulamin. O, tu po prostu jak, jak chcecie, to możecie powalczyć. Oczywiście splifa. Tu widzicie dzicz, wstęp do dziczy tak zwanej. To jest takie nowe miejsce. Nie mam pojęcia, czy już otwarte. To jest po prostu miejsce, w którym takie budowle dziwne, nowe, stare, nowe, stare. No i administracja buduje sobie budowle nowe lub też z poprzednich map ciekawe są przenoszone. No. Lecimy. Tak, i to by było chyba na tyle. Zaraz zobaczymy jeszcze, czy jakiś spawn, jakiś teleport jest dodatkowy. Nie, nie ma teleportu. Tu oczywiście można wejść, pozwiedzać sobie. No. Aha, jeszcze jedna rzecz. Jakiś czas temu uruchomiliśmy takie coś jak No to akurat do dwójki weszłem. I jak? Survival Games. Tak, tak, dobrze słyszycie. Survival Games. Tylko aktualnie, widzicie, nie mogę wyjść. Bo aktualnie dołączyłem do tego, aczkolwiek... No, powiem wam szczerze, że Survival Games aktualnie są jakieś problemy. Mamy dwie na razie areny, z czego jedna jest chyba nieotwarta jeszcze, a z drugą są jakieś problemy, które są w trakcie naprawiania, bo kompletnie nie mamy pojęcia, o co chodzi. Tak, tutaj macie jeszcze bardziej epicką budowlę, jaką jest spawn dziczy. Jest po prostu mega, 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 mega duże i fajne. Widzicie zresztą na minimapce, jak to sięga. No. Jeszcze wam pokażę tak. Aha, najważniejszego wam nie, nie powiedziałem. Oczywiście przy, przy pierwszym wejściu na serwer trzeba się zalogować, bo jest to serwer non-premium. Tutaj po prostu skaczemy sobie jak chcemy działki wolne. I tu już jesteśmy w głównym centrum miasta. Aktualnie tu jest stworzone drzewo, które jeszcze nie wygląda, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Tutaj będzie targ, jak tylko plugin będzie aktualny. I tu widzicie całe miasto, ale mi przyklatkowało. Czekajcie. O. Tu widzicie ogólnie całe miasto. Działeczki są dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć bodajże. Tak, dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. Mm, w górę i w dół po trzydzieści. Więc budować jest gdzie. I jedna taka mała prośba do was, do tych, co wbiją na serwer. Starajcie się wykazać inwencją twórczą, bo naprawdę lepianek z dirtu z drabinkami mamy od groma i trochę. Druga uwaga, jeśli wejdziecie na serwer i na przykład nie będziecie przez tydzień, tak, jeśli nie będziecie przez tydzień nic robili na działce, działka po prostu będzie usunięta, bo blokuje, blokuje slot, bo po co, skoro nic nie robicie na działce, a gracie tak tylko, żeby sobie połazić albo coś, no to po co wam ta działka? Po prostu zróbcie sobie jakiś domek, no bo na przykład domki, tu na przykład zobaczymy kiedy, tabliczki nie ma, oj niedobrze.
Tak, nie ma tabliczki. Tutaj na przykład. Przy każdym po prostu piszemy datę. Nick i data, trzynasty dziesiąty, czyli trzy dni temu działka dana. No, tutaj też jest, ta, jest tabliczka. Zobaczmy. Dziewiąty, dziesiąty. No, czyli praktycznie dzisiaj ta działka będzie, będzie mogła być usunięta. Zobaczmy, co w skrzyni. Drewno, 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 drewno. I kilka narzędzi. No. To by było na tyle. Ojejku, ale mi przyklatkowało znowu. To było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Zapraszam oczywiście do gry na serwerze. Serwer, jak wspomniałem, jest non-premium, także każdy może zagrać. Kwestia tylko, że proszę o przestrzeganie regulaminu, bo unikniecie wtedy yy, różnych kicków, banów, yy, po prostu, jakby to powiedzieć, spotkania z administracją, w tym mnie. A powiem wam szczerze, że ja jestem spokojnym adminem, znaczy, adminem, fuj, moderatorem, aczkolwiek jak naprawdę ktoś mnie zdenerwuje, to no, potrafię być też. Jak ktoś jest dla mnie wredny, to ja też potrafię być wredny. To wszystko. Dzięki wam i na razie. Cześć.